Wstępem do dzisiejszej Ewangelii jest fragment listu do Hebrajczyków, w którym autor mówi o Melchizedeku. Człowieku, który nagle się pojawił w Biblii w kontekście Abrahama. Arcykapłan, kapłan Boga Najwyższego, król Szalemu, czyli król pokoju. I widzimy również w Ewangelii Jezusa, który jak zwykle wchodzi do synagogi. Wydaje się, że jak gdyby nigdy nic. Po prostu przyszedł, aby się modlić, aby spotkać się z Ojcem we wspólnocie. A z drugiej strony też, aby najprawdopodobniej znów skomentować słowo, aby siebie trochę odsłonić, pokazać ciut więcej ze swojej tajemnicy miłości. Kolejny raz wszedł do synagogi. Jest tam człowiek z uschniętą ręką. To kolejne opowiadanie, kolejny rzut światła ewangelisty Marka na te przygody Jezusa z faryzeuszami, właściwie na jego dyskusję, na to, by pokazać, że szabat to jest przestrzeń zachwytu Boga nad człowiekiem. To jest przestrzeń wyciągnięcia człowieka z jego, z jego trudności. Przecież na tym ma polegać odpoczynek szabatu, aby zająć się Bogiem, aby zobaczyć Jego zachwyt nad każdym z nas. To jest ten moment, w którym naprawdę mamy podnieść trochę głowę do góry, nie po to, żeby popatrzeć z góry na innych, ale, ale właśnie po to, żeby zobaczyć siebie z Bożej perspektywy. Ci, którzy są zgromadzeni w synagodze na modlitwie, tego nie potrafią. Człowiek z uschniętą ręką przychodzi tam bardzo często. I okazuje się, że nikt nie ma dla niego ani słowa, ani możliwości wyciągnięcia dłoni. Ojcowie Kościoła, kiedy tłumaczą ten tekst, bardzo, bardzo krytycznie wyrażają się o wszystkich zgromadzonych wtedy na modlitwie. Mówią o tym zatwardziałym sercu, o twardym sercu i o uschniętych rękach i sercach, o uschniętych dłoniach, które nie potrafią wyciągnąć się po to, by chwycić kogoś, by kogoś przytulić, by, by rzeczywiście być bliżej. Dla mnie osobiście to jest bardzo konkretne, bardzo mocne pytanie, co ja robię ze swoim sercem, jak wygląda też moja modlitwa. Jasne, że jestem z tej drugiej <laughs> strony najczęściej w kościele w czasie Eucharystii, ale, ale też muszę sobie zadać pytanie i mam sobie zadać pytanie, w jaki sposób patrzę na tych, którzy są, którzy są naprzeciwko. Co czuję w sercu? Czy mam serce żyjące, czy mam serce twarde? Bardzo konkretne, bardzo ważne pytania, na które warto sobie dzisiaj odpowiedzieć. Jezus zadaje pytanie tym, którzy są obecni. Co można zrobić? Czy należy czynić dobro, czy może... No właśnie, skoro jesteś w domu Boga, skoro przyszedłeś na spotkanie z Nim, czy może ci wpaść do głowy to, żeby czynić jakieś zło?
Okazuje się, że nikt z obecnych nie ma nawet słowa odpowiedzi. Bóg się odzywa, a ja, a ja nie mam słowa. A ja nie daję żadnego słowa. Chrystus ostatecznie wcale nie przekroczył prawa. On nie wykonał żadnej pracy. On nie dotknął tego człowieka, nie chwycił go za rękę. On tylko dał słowo. I to słowo, to słowo stało się nowym życiem. To słowo sprawiło, że ten człowiek uzyskał nowe życie. Na tym polega każde spotkanie z Bogiem. On daje ci słowo, On daje mnie słowo po to, żebyśmy mogli żyć. Żebyśmy żyli naprawdę, żebyśmy żyli na nowo. Może dzięki temu zmieni nam się serce. Może wreszcie <laughs> będziemy żyć również tak bardzo wewnątrz. I może zobaczymy, że, że to uschnięte serce to nic dobrego w naszej codzienności. Wielu faryzeuszy od razu podjęło postanowienie, żeby Jezusa zgładzić. Taka jest reakcja na znak, na cud, na słowo. Pomyślmy dzisiaj o tym, jak traktujemy Słowo Boga. Czy chcemy je szybko usunąć, czy może jednak mamy w sobie tę odwagę, by, by się przy nim zatrzymać, by je wziąć, by się nim nakarmić, by je przytulić. Przytulić Słowo Boga do swojego serca, pozwolić mu wejść bardzo głęboko. Wiele pytań, wiele myśli, bo Słowo jest bardzo bogate. Zachęcam każdego z was, zapraszam was, siostry i bracia, abyśmy na moment zatrzymali się właśnie przy tym Słowie, abyśmy zobaczyli Boga, który daje nam Słowo i który swoich obietnic na pewno dotrzyma.